Hej, tu Maria, nauczycielka jogi, która czasem gubi matę, ale nigdy poczucie humoru. Witaj w Chaos, Yoga i inne dramaty. Podcaście o życiu między spokojem a bałaganem. Będzie o ciele, emocjach, ADHD, endometriozie i o tym, jak nie zwariować, próbując być zen. Oczywiście nie zabraknie też medytacji i relaksacji. Oddychaj. Zaczynamy. Cześć, z tej strony Maria. Witam Was w kolejnym odcinku podcastu. Dzisiejszy odcinek będzie odcinkiem trudnym. Dla mnie trudnym, bo przechodzę przez to aktualnie. A mianowicie dzisiejszy tytuł podcastu to Czy joginki mogą się złościć? <laughs> Spoiler alert, oczywiście, że tak. Ten temat chodził za mną od dawna, jak taki po prostu natrętny komar w nocy latem, kiedy próbujecie zasnąć. I tym tematem jest złość. Tak, złość, bo to uczucie, o którym joginki podobno nie mówią, bo przecież powinnyśmy być wiecznie uziemione, uśmiechnięte, pachnące palo santo i zrelaksowane i kij wie co jeszcze. A ja ostatnio złapałam się na tym, że jestem wkurzona. Nawet nie tyle co wkurzona. Jestem wściekła i przez ostatni czas toczy się we mnie bardzo dużo złości na świat. Jestem zła na świat, jestem zła na to, jak funkcjonuję i można by sobie pomyśleć, Jezu, ale po co robić o tym podcast? No i właśnie chciałabym zrobić o tym podcast, dlatego że to mój podcast i pomyślałam sobie, że być może niektórzy z was, niektóre z was też tak mają. I dzisiaj chciałabym poruszyć kilka tematów. Po pierwsze, dlaczego użyłam słowa złościć, bo to ma znaczenie. Po drugie, dlaczego wkładam w to jogę, bo to również ma znaczenie. I po trzecie, będę mówić tutaj również o kobietach. I powiem od razu, że dlatego jest nazwa żeńska, czy joginki mogą się złościć, dlatego że złość jest raczej przypisywana mężczyznom, nie kobietom i kobiety generalnie nie powinny się złościć, przynajmniej tak nas wychowuje społeczeństwo. I na to też jestem zła. I to nie jest też tak, że ja jestem jakaś delikatnie poirytowana, tylko ja tak naprawdę jestem porządnie wkurzona.
I kiedy zaczęłam odczuwać tą złość, to sobie pomyślałam, halo, czemu my w sumie o tym nie gadamy i czemu to jest jakiś temat tabu? I skąd pomysł, że joginka czy kobieta to synonim świętej cierpliwości i czemu samo słowo złość u ludzi często wywołuje wrażenie, że zaraz komuś zrobimy krzywdę? I chciałabym to dzisiaj rozłożyć na czynniki pierwsze i najpierw chciałabym zacząć o samym słowie złościć. To jest swoją drogą słowo złościć jest fascynujące samo w sobie. Raczej nie powiemy, że mężczyzna się złości. Raczej powiemy, że jest zły albo wkurzony. I kiedy mężczyzna jest wkurzony czy zły, to często mówi się, że ma charakter, że stawia granice, że jest stanowczy. A kiedy kobieta? No, kobieta kiedy się złości, to bywa, że jest histeryczna, przewrażliwiona, emocjonalna i jeszcze najlepiej powiedzmy jej, że ma te swoje dni, czyli mężczyzna ma prawo do złości, a kobieca złość bywa od razu oceniana, gaszona i minimalizowana i podnoszona do rangi jakiejś choroby psychicznej. I to jeszcze bardziej mnie wkurza. <laughs> Przejdźmy dalej. To nam siedzi bardzo głęboko. Czasami tak głęboko, że same sobie próbujemy zakazać złości, bo zawsze byłyśmy uczone, żebyśmy były tymi grzecznymi dziewczynkami. My kobiety często słyszymy, że właśnie powinnyśmy być miłe, gładkie, spokojne. Złość nie pasuje do pakietu kobiecości, który ktoś nam kiedyś wymyślił, że złość piękności szkodzi. No w ogóle co za tekst. Moim zdaniem brak złości szkodzi piękności, jeśli już chcemy w ogóle iść w tą stronę, dlatego że tłumiona złość, tłumione emocje bardzo często prowadzą do chorób takich psychosomatycznych, które potem się objawiają właśnie w ciele, w napięciach, w przeróżnych schorzeniach, w utracie odporności, a nawet czasami w depresji czy w lękach. I prawda jest taka, że złość to nie brak kobiecości, to jest jej część, to siła, energia, to jest kompas. Złość mówi, to mi nie służy, to przekracza moje granice. Złość nam mówi, halo, zmień coś, halo, ktoś cię krzywdzi, halo, zrób coś z tym. I wiecie co? Gdy kobieta pozwala sobie poczuć złość, to nie znaczy, że nie potrafi nad sobą panować. To znaczy, że ma kontakt ze sobą, to znaczy, że potrafi stawiać granice, a to już poziom mistrzowski, niezależnie od tego, czy praktykujecie jogę, czy nie. I teraz chciałabym płynnie przejść do tego, Czy joga i złość mogą iść w parze? Czyli o stereotypie idealnej nauczycielki jogi. No więc jest taki obraz nauczycielki jogi, wiecznie spokojna, wełniany sweter, głos jak ciepłe kakao, tak jak możecie sobie posłuchać na moich relaksacjach. Zero emocjonalnych wybuchów, tylko że to jest mit. Totalny. Joginka to człowiek, to kobieta. Człowiek, który stoi w korku, odbiera telefony, odbiera dziwne maile, musi płacić ZUS, <laughs> musi płacić podatki, gubi klucze i czasami chce krzyczeć w poduszkę. Złość jest częścią ludzkiego doświadczenia i joga nie robi z nas robotów Zen 3000. Wracając do sformułowania, złość jest częścią ludzkiego doświadczenia, a joga ma funkcjonować w naszym życiu jako naturalna jego część i to jest dobre, bo prawdziwa praktyka zaczyna się właśnie wtedy, kiedy zaczynacie zauważać swoje emocje, zamiast je przypudrowywać i ukrywać. Bardzo często jest tak, że ktoś pierwszy raz przychodzi na jogę albo przychodzi na jogę po jakimś trudnym doświadczeniu, albo po prostu bardzo emocjonującym czasie w swoim życiu, to pod koniec praktyki przy szawasanie dochodzi do takiego puszczenia blokady. Na sali gaśnie światło, nikt nas nie widzi, przeważnie gdzieś tam gra muzyka. Poruszaliśmy naszym ciałem, przez chwilę daliśmy się sobie skupić na samych sobie i dochodzi do zwolnienia takiej blokady i bardzo często pojawia się gdzieś płacz albo wzruszenie. I to nie jest złe. To jest właśnie dobre. Kiedyś usłyszałam coś takiego, że joga ma nie sprawić, że poczujesz się dobrze. Joga na początku ma sprawić, że poczujesz się źle, że poczujesz się gorzej, że zaczniesz dogrzebywać się do rzeczy, zaczniesz zauważać rzeczy, które wcześniej były gdzieś przykryte pod warstwą, no nie wiem, już jak jesteśmy przy temacie kobiet, to właśnie grzecznej dziewczynki, super mamy, super siostry, super żony, idealnej menedżerki. Możecie sobie tutaj włożyć co tylko chcecie. To jest w ogóle temat, o którym aktualnie, będąc jeszcze w takich emocjach, co prawda nie nagrałam tego od razu w takich pełnych moich emocjach, bo teraz już to gdzieś tam trochę przepracowałam, ale nie mam zamiaru tego przepracowywać na siłę, tak żeby to jak najszybciej znikło, bo mam, tak jak już wcześniej mówiliśmy, mam prawo czuć tę złość i będę tę złość na razie przepracowywać w sobie i dać jej pracować w sobie.
I tak się zastanawiałam, wiecie, bo miałam taki moment, kiedy gdzieś tam te emocje moje wybuchały, <laughs> jak takie po prostu gejzery. I zastanawiałam się, czy to jest w porządku, że wybucham w jednym momencie, nikogo przy tym nie krzywdząc, w takim sensie, że na przykład to było bardziej skierowane, że ja czuję wewnętrznie złość, że gdzieś tam może ją manifestuję, że podnoszę głos, ale to jakby nie była złość właśnie skierowana na, nie wiem, konkretną osobę czy konkretną sytuację, tylko na to, że nie radzę sobie ze złem otaczającego nas świata. Nie radzę sobie z dyskryminacją kobiet na świecie. Nie radzę sobie z tym, że wiele osób nie rozumie bardzo podstawowych rzeczy. I kiedy widzę kolejny post, kolejną statystykę na to, ile kobiet umarło w danym roku, bo zaniechano jakby udzielania pomocy, ile małych dziewczynek w wieku 8-10 lat wyszło za mąż, że zostały do tego zmuszone, ile małych dzieci urodziło dzieci, to rodzi się we mnie tak duże poczucie niesprawiedliwości, a jednocześnie tak duże poczucie takiej niemocy, że jeśli nawet najbliższe otoczenie tego nie rozumie, to co ja mogę zrobić dalej dla świata? Ja nawet zrobiłam taki rage post o feminizmie, właśnie o tym, co mnie tak bardzo złości, co mnie tak bardzo denerwuje. Ale był to totalnie rage post. On by nic nie zmienił, dlatego ja go nie wstawiłam. Być może kiedyś go zmienię i być może wtedy go wstawię. Czuję niemoc bardzo dużą, a z tym bardzo duży smutek w parze i właśnie złość, że dzieje się tyle zła na świecie i ja nic nie mogę z tym zrobić. Oczywiście mogę o tym mówić, mogę zmieniać moje najbliższe otoczenie, mogę dołączać do stowarzyszeń, organizacji, co zresztą staram się robić, ale jestem mikrokropelką w morzu tego, co trzeba byłoby zmienić i boli mnie też to, że ludzie, którzy mają realny wpływ na ten świat, działają tylko na rzecz tego, żeby to pogorszyć, żeby nie pomagać, a działać tylko i wyłącznie w swoim interesie. I to był taki, że tak powiem, disclaimer <laughs> na boku. Dlaczego w ogóle ta złość się u mnie pojawia? Pojawia się z niemocy, ze smutku, z poczucia bardzo dużej niesprawiedliwości, ale też z poczucia uprzywilejowania w tej całej sytuacji, że jestem w na tyle uprzywilejowanym miejscu, w na tyle uprzywilejowanej relacji, chociażby z moim mężem, na tyle uprzywilejowanej pozycji społecznej, że czuję się w obowiązku w jakiś sposób pomóc osobom, które w tej sytuacji uprzywilejowanej nie są, które nie dostały takich szans jak ja, które nie mają takiego dostępu do wiedzy, do medycyny, do wszystkiego tego, do czego dostęp mam ja. I tutaj stąd chciałabym płynnie przejść do drugiego punktu. Czy zawsze trzeba zwalczać złość? Bo przecież złość nie jest zła. Serio. Czasem złość to kompas i on mówi: halo, tu jest granica, ktoś ją właśnie przekracza. Albo to już mnie nie wspiera. Złość bywa jak ten głośny przyjaciel, którego czasem macie dość, ale który mówi prawdę prosto w oczy. Nie chodzi o to, żeby ją zwalczać, ale żeby ją rozumieć, żeby ją przepracować, żeby zastanowić się, co was złości, bo tłumiona złość wraca jak bumerang, tylko że większy i bardziej upierdliwy. I im bardziej ją tłumicie, tym w którymś momencie ona jeszcze bardziej wybuchnie i coraz trudniej będzie dochodzić wam do genezy tego, skąd ona się wzięła. Szczególnie to jest apel do kobiet. Bądźcie złe. Macie do tego prawo i nie dajcie sobie wmówić, że jesteście rozhisteryzowane, bo dałyście upust swoim emocjom. Możecie sobie pokrzyczeć, jak nie chcecie robić tego, nie wiem, na zewnątrz, <laughs> to możecie sobie pokrzyczeć w poduszkę. I tu w złości też nie chodzi o to, że teraz wam mówię, idźcie się powyżywajcie na swojej rodzinie. To nie o to chodzi. Chodzi o to po prostu, żeby przeżyć tą złość. Żeby dać jej popracować w ciele. Żebyście przez chwilę poczuły się złe, bo macie do tego prawo. Kolejny punkt, trzeci. To już takie moje od nauczycielki jogi dla was, ale też od nauczycielki jogi dla mnie, dla siebie samej. Czy mogę wściekła wejść na matę? I krótka odpowiedź jest oczywiście, że tak. I to jest, a dłuższa to <laughs> absolutnie tak, ale jeśli mogę wam coś doradzić, to z uważnością. Bo wchodzenie na matę z emocjami to jest całkowicie normalna sprawa. I czasem flow rozładuje napięcie, a czasem wręcz przeciwnie. Poczujesz, że ciało jest zaciśnięte, jak za ciasne spodnie czy pokrywka od słoika, której nie da się odkręcić. I to też dobrze, bo zauważysz, bo się przyjrzysz, bo poczujesz to, co dzieje się w ciele. Możesz na przykład, jeśli chodzisz na zajęcia, sprawdzić, Na jakie zajęcia idziesz? Sprawdzić, czy to będą zajęcia dynamiczne, czy spokojne, bo najprawdopodobniej, jeśli nabuzowana pójdziesz na bardzo spokojne zajęcia, to wyjdziesz jeszcze bardziej nabuzowana, bo nie będziesz mogła dać temu, jakby to się nigdzie nie spuści, to będzie jakby cały czas i zostaniesz sama ze swoimi myślami i jeszcze tak w trochę takim zamknięciu w potrzasku, że jest cicho, że wszyscy robią wszystko spokojnie, że na pewno w ogóle wszyscy na tej sali są oazą spokoju, a nauczycielka czy nauczyciel to już w ogóle. I teraz chciałabym przejść do czwartego punktu, czyli jeśli chcesz wyciszyć złość, to co zrobić? I to są techniki, które moim zdaniem naprawdę działają. Przeprowadzę Was przez różne techniki, które wypróbowałam też na sobie. Miejcie tylko na uwadze, że to są techniki, które mają pomóc zredukować złość i jakby uwolnić się już od tego uczucia, kiedy wiecie już, o co w nim chodzi i wiecie, skąd ono się wzięło, a nie po to, żeby je tuszować czy maskować. Kiedy chcesz złość ukoić, spróbuj długich wydechów. Wydech jest tutaj kluczem, właśnie nie wdech, bo wdech, każdy wdech taki szybki, taka hiperwentylacja, ona będzie potęgować tylko te negatywne emocje, będzie potęgować tylko i wyłącznie napięcie w ciele i takie rozedrganie całego organizmu i układu nerwowego. Więc to, co mogę doradzić, to są długie wydechy i to są naprawdę długie wydechy, tak długie, na ile w komfortowy sposób możesz je wykonać. To mogą być liczone do 6, do 8, do 10, czy nawet do 15, w zależności od tego, jak długi wydech jesteś w stanie zrobić. Kolejna rzecz to jest pozycja dziecka. Albo jakakolwiek inna pozycja w jodze, która sprawia, że czujecie się dobrze, że czujecie się miło, przyjemnie, która nie wymaga od was praktycznie żadnego wysiłku. Możecie sobie popróbować tej pozycji z różnymi pomocami, z wałkiem, z kostkami. I taka pozycja, w której czujecie się dobrze, w której czujecie, że ciało się rozluźnia, a jednocześnie nie jest to leżenie na kanapie czy na łóżku z telefonem, to jest absolutnie najlepsze przytulenie systemu nerwowego. O, takie przytulenie samego siebie. Kolejna rzecz to jest oddech naprzemienny, o którym jest post na moim Instagramie, więc zapraszam Was do tego postu, tam macie opisane dokładnie, jak go wykonać. Pranayama, oddech naprzemienny, Uspokaja, wycisza, dotlenia obie półkule mózgu. Pomaga spojrzeć świeżo na różne sytuacje. Kolejna rzecz to jest właśnie yin yoga, o której mówiłam, że może to nie jest ten etap, w którym kiedy jesteście w takim najwyższym stadium złości, to może akurat yin yoga to nie jest dobry pomysł, ale już na taki późniejszy etap to właśnie długi, spokojny, momentami i niewygodny czas, w którym ciało mięknie, a emocje się rozpuszczają. To jest właśnie moc jogi yin. I jeśli to jest już ten taki ostatni etap, w którym chcecie się właśnie gdzieś tam wyciszyć, pobyć z tymi emocjami na spokojnie, to tą jogę wam polecam. Można sobie ją robić z YouTube'em, nie trzeba iść na zajęcia. Być może w domu właśnie będziecie się czuli bardziej bezpiecznie, bardziej komfortowo ze swoimi emocjami. I tutaj jeszcze na koniec chciałabym rzucić ugruntowanie, takie uziemienie, czyli wszystkie pozycje stojące. Możecie sobie postać w pozycji góry, w pozycji wojownika, tak żebyście skupiły się na tym, że te stopy mają kontakt z podłożem. Czasami takie stanięcie świadome na podłożu naprawdę może wiele dać. I piąty punkt tego podcastu, a już ostatni, to są inne niż joga sposoby rozładowywania napięcia, z mojego życia wzięte. I tutaj to mogłabym wymieniać i wymieniać, bo nie zawsze wszystko się da wyoddychać i wyjogować. Więc tutaj pierwsza sprawa to jest albo dynamiczny marsz, albo bieg. I teraz ja na przykład mam coś takiego, że jak jestem bardzo zła i pójdę się przebiec albo przespacerować na świeżym powietrzu z jakąś moją ulubioną muzyką, to to działa na mnie po prostu jak złoto. I czasami jak na przykład nie wiem, dlaczego jestem zła i tak po prostu za dużo emocji, za dużo jakiegoś takiego napięcia w ciele, to czasami właśnie najlepiej działa na mnie spacer, najlepiej działa na mnie jakiś taki trucht, tak żeby po prostu się wybiegać, zrzucić to z siebie takie po prostu czysto <laughs> zwierzęce zachowanie, ale jak od zwierząt pochodzimy, więc to jest jak najbardziej naturalne dla nas i takie najbardziej instynktowne. Muzyka na full i taniec, jak nikt nie patrzy, to nie wymaga ani elastyczności, ani poczucia rytmu, ani umiejętności tańca. Po prostu zamykacie się w pokoju, włączacie sobie swoją ulubioną muzykę i po prostu zaczynacie sobie tańczyć. Możecie sobie strzepywać ręce, nogi, co tam sobie chcecie. Jeśli byście chcieli z takiego strzepywania, to zapraszam was na moją praktykę na YouTubie Reset Somatyczny. Tam macie dużo takiego strzepywania napięcia z całego ciała, to też powinno pomóc. Kolejna rzecz, bardzo prosta. Robiliśmy to pewnie jako dzieci.
Walenie w poduchę, tak po prostu, albo krzyczenie w poduchę. Po prostu sobie bierzecie poduszkę i zaczynacie w nią krzyczeć. Jak mieszkacie gdzieś daleko od wszystkich ludzi i, że tak powiem, <laughs> możecie sobie pokrzyczeć bez poduszki, to krzyczcie, ile wlezie. Krzyczenie, w ogóle zobaczcie, czy macie taką umiejętność jako dorośli ludzie, bo jako dzieci to wiadomo, że każdy ją miał, ale sprawdźcie, czy jako dorośli ludzie, a szczególnie jako dorosłe kobiety, czy jesteście w stanie się po prostu wydrzeć. Sprawdźcie to, naprawdę, to jest bardzo ciekawy eksperyment. Pisanie listów, których nie wyślę, działa świetnie. No tutaj wam nic nie powiem, po prostu piszecie sobie listy do samych siebie albo do kogoś, kto was wkurzył, albo na coś, co was tak jakby wkurza. Ja na przykład tworzę posty, których nie wstawiam. <laughs> Takie rage posty. I to pomaga trochę ustrukturyzować ten gniew, tą złość, czy czasami lęk, który mamy w sobie, czy jakiś problem, który mamy do osoby, której nie możemy tego powiedzieć. Naprawdę napiszcie ten list, czy tam zróbcie sobie post, czy zróbcie sobie notatkę nawet w telefonie. Nie musicie tego nikomu pokazywać, zostawcie to dla siebie, ale samo napisanie tego, wylanie na papier czy na telefon już pomaga. Kolejna sprawa, prysznic. Lecąca woda sprawia, że czuję się bardziej zrelaksowana, spokojna, jakby zmywała ze mnie wszystkie te napięcia i wszystkie te złe emocje. Ostatni punkt to jest rozmowa z kimś, przy kim nie musisz udawać. No to chyba nie muszę mówić, to jest czyste złoto. Jeśli macie kogoś takiego, to czasami rozmowa z taką osobą, której możecie powiedzieć wszystko, potrafi zdziałać cuda, jest naprawdę cudownie kojąca. I potrafi też skonfrontować, czy te wasze, nie wiem, być może obawy, emocje, lęki, czy ta wasza złość jest na tyle racjonalna i na tyle duża. Ona oczywiście racjonalna nie musi być, ale chodzi o to, że czasami my wyolbrzymiamy pewne rzeczy w swojej głowie i kiedy zderzymy to z osobą, która siedzi z zewnątrz i nie przemieliła tego w swojej głowie na 1000 sposobów, to czasami taka rozmowa pozwala nam spojrzeć świeżo na daną rzecz, na daną emocję. I co? Na zakończenie chciałabym wam powiedzieć, podsumować, że złość nie jest czymś, czego trzeba się wstydzić. To jest sygnał i sygnał, któremu warto się przyjrzeć. Joga nie wymaga od nas braku emocji, a wręcz przeciwnie, wymaga szczerości wobec siebie i kontaktu z tymi emocjami, co jest często dużo trudniejsze. A jeśli potraficie zauważyć swoją złość, nazwać ją i decydować się, co z nią zrobić, to już jesteście o krok dalej niż połowa świata, która złość na przykład zapija, przerzuca na inne osoby, która przeradza złość w agresję.
Bo złość i agresja to nie są synonimy i moim zdaniem agresja bierze się z nieprzepracowanej złości. Z tym chciałabym was dzisiaj zostawić. Mój apel na koniec do kobiet. Złośćcie się, bo macie do tego prawo. I nie musicie być grzeczne ani poukładane. Róbcie, co chcecie. Wkurzajcie się, ile wlezie. Na dzisiaj to wszystko. Do usłyszenia. Pa, pa.